Immunoterapia swoista jest to jedyna przyczynowa metoda leczenia chorób alergicznych. Chory z alergią to jest człowiek, który reaguje zupełnie inaczej niż zdrowa osoba. To, co zdrowym nie szkodzi, u chorego z alergią wywołuje niewspółmierną reakcję układu immunologicznego. Pyłki traw, drzew, roztocza kurzu domowego, które wnikają do układu oddechowego, czy też do nosa, czy też dotykają skóry, wywołują nadmierną reakcję układu odpornościowego. Pojawiają się zmiany skórne, pojawia się katar, pojawia się obrzęk błony śluzowej układu oddechowego, objawy duszności. Tak być nie musi. Żeby to odwrócić, żeby tego chorego postawić z głowy na nogi, żeby normalnie reagował, stosujemy immunoterapię swoistą. Jest to przyczynowa metoda leczenia alergii, podawanie wzrastających dawek alergenu, tego, który szkodzi pacjentowi, ale bezpiecznie w gabinecie lekarza alergologa, powoduje, że po kilku tygodniach, miesiącach pojawia się zjawisko tolerancji. Czyli pacjent kontaktuje się z alergenem, ale nie ma objawów. Ta metoda, jeżeli mówimy o pyłkach drzew, traw, chwastów, jest skuteczna w 85-90% pacjentów, u których ją stosujemy. Jeśli chodzi o roztocza kurzu domowego, taką skuteczność osiągamy mniej więcej u 7-8 pacjentów na 10 pacjentów odczulanych. Także jest to wysoce skuteczna metoda, bardzo bezpieczna. Oczywiście musimy odpowiednio kwalifikować pacjenta do tej immunoterapii. Generalnie o immunoterapii mówimy u dzieci powyżej 5 roku życia. Ta górna granica odczulania zatrzymała się mniej więcej na 50 roku życia, ale już wiemy, że możemy ją przekraczać. A jeżeli chodzi o odczulanie na jady owadów błonkoskrzydłych, tak naprawdę ratującą życie procedurę, wiek nie ma znaczenia. Staramy się odczulić każdego pacjenta, który miał reakcję uogólnioną po ugryzieniu przez owada i ma wynik testu, który potwierdza to uczulenie. To jest procedura ratująca życie. Każdy, kto ma takie wyniki i miał reakcję uogólnioną, powinien zgłosić się do gabinetu alergologa i odczulić się, bo to może uratować mu życie. Oczywiście są przeciwwskazania. Przeciwwskazaniem do immunoterapii są choroby nowotworowe, są zaburzenia immunologiczne, niedobory odporności. A w wieku dorosłym nadciśnienie, choroba wieńcowa, niestabilne choroby układu krążenia generalnie. Ale większość pacjentów może taką procedurę w gabinecie alergologa bezpiecznie wykonać i do tego zachęcam, bo tak jak wspominałem, leki, będąc chorym na alergię, mając alergiczny nieżyt nosa, astmę oskrzelową, musimy brać całe życie. Ale możemy to zmienić. Możemy to zmienić, stosując immunoterapię. Ona powoduje, że po 3-5 latach odczulania pojawia się okres tolerancji, który sięga 10, czasami 15 lat. Więc warto spróbować i wszystkich do tego zachęcam.